No więc tak, widać na to, że jestem chyba sam, muszę tutaj sam coś robić, jak zawsze.
Jest.
Nie ma tu nikogo do pomocy innego. A czekaj, zapomniałem coś innego. Dzień dobry. <laughs> Ale nieważne, cześć, to jest Kidziowi, ja witam was w takim odcineczku Phasmophobii. I jest ze mną Inenix.
Przepraszam, widzowie, musiałem.
I jest ze mną Inenix.
Siema, siema.
No i dobrze.
I Kibus.
Jest też kibis. Kibus.
Siema!
Pospolity.
Przepraszam, widzowie, za tego beka, ale mi się to chciało bekać.
Ale człowieku, jeszcze jem kolację.
Ale dobra ta zupka była.
Dobra, więc w takim razie chłopaki gramy w bilarda. Oczywiście dlaczego, to oczywiście zaraz się dowiecie. Okej.
Dobra, wchodzimy do tego.
Ogłaszam mszę świętą!
Pierwszy raz gramy na tej latarni morskiej.
Jakie światło?
Ja już ją testowałem i powiem tak, ona jest serio olbrzymia.
Malutka. Sunny Meadows jest większe.
Ona jest duża.
Sunny Meadows jest większe.
Ona jest duża. No Sunny Meadows to weź ty nie porównuj Sunny Meadows do tej latarni morskiej, typie. Bo tylko event się już...
Tu.
To weź tam rozstaw, a ja włączę światła,
Ale ja nie wiem
Pokój jest na górze?
tam
jak! Tam mroźna temperatura prawdopodobnie jest, ale nie wiem, bo nie mam termometra.
Poczekaj, ja włączę światła, ty się korki odpalę i tam wtedy będziesz działał.
O, jest w kuchni jakby co, nie, to nie jest kuchnia.
Czekaj.
No kuchnia, pralka. Znaczy kuchnia ten. Wiesz gdzie co.
On tam na dole?
No nie wiemy, ale o.
Nie, to jest drugie piętro.
Nie.
Od dołu. Drugie piętro od dołu.
Korki włączone jak coś.
Idę po, a jakby, ja idę po termometr, idę po termometr.
MF trójka w kuchni. MF3 w kuchni.
Ja mam termometr.
Aj, wezmę na wszelki, ale szybko mnie ten.
MF3 w kuchni.
Szybko schuntował, może Spirit.
Eventował, to był event, to był event.
Znaczy event, sorry. Albo oni, bo oni lubi eventować.
To też, no.
Nie tylko.
Oni i spirit ogólnie.
Spirit, bo jako Spirit jesteśmy w jego pokoju, on się będzie nagrywać.
Czekaj, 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 gdzie jest ten jego pokój? A tu, dobra.
Tu.
Drugie piętro.
Włączcie tu światła. Włączcie tu światła, tak BTW.
Nawet nie wiem, jak się to włącza, ale dobra.
Więc teraz... Takie to nie ten pokój.
Jak tu się włącza światła?
Dwa. Mało tu jest. 3 stopnie, 1, 9, 2. No tu jest pokój, to jest ten pokój. Coś tam dławi się?
Jak tu się włącza światła?
To odsuń się. Odsuń się! Czekaj, chyba wiem jak.
Na drugim piętrze, zepsute coś jest.
Jeden stopień ponad.
Ej, chyba włączyłem. Włączyłem czy nie?
Tak, włączyłeś, włączyłeś. Nie, nie włączyłeś.
Najpierw zielony.
Nie. Na dole włączyłem, na dole włączyłem. To nie oni, to nie oni.
Czemu?
Bo było te kółko takie, wiesz co chodzi.
A, to nie oni, okej.
Ja już pomyliłem, no.
Od razu. Ty, zero aktywności jest. No zero jest.
O tak.
Kurde. Jest
No,
No to.
książka?
no.
Dobra, idę pogadać z duchem.
Mroźne, mroźne, mroźne.
Tak?
Mroźne.
Freezing?
Tak, mroźne, mroźne,
Pokaż.
Gdzie to jest?
no.
Mroźne temperatury.
Zobacz sobie.
Wykreślcie sobie demona, bo to nie jest demon.
Faktycznie, minus 0 i 2. A czemu nie demon?
Bo demon szybko huntuje.
A, w sumie racja.
Jest tutaj zejście na dół, a tu jest chyba zejście na dół.
Wyjście z tego pokoiku, bo chciałbym z nim porozmawiać.
Ej, weźcie pilsy, panowie, bo tak mało bo tak.
Weź wyjdź, weź wyjdź, ja z nim pogadam. Piszę, pismo jest.
Mhm.
Pismo?
Robię zdjęcie, robię zdjęcie.
Okej, czekajcie, to będzie ten.
Kruca spalił. Kruca spalił.
No, to jest Revenant, Rewe. Rewe albo Moroi.
Nie. Czekaj, dobra, cicho.
Rewe na orby to będzie na ten, ultrafiolet to będzie na demona. Dobra, okej. Wezmę gadanie i z nim pogadam.
To jest, ja mówię, to jest albo Revenant, albo Moroi.
Się.
Event, event. Nie ma orbów. Czyli to jest Shade albo Moroi, ale to jest bardziej Moroi, bo po nie...
Zrobiłem zdjęcie.
To jest Moroi, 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 to jest Moroi.
Ej, zrobiłem zdjęcie ducha. Zrobiłem zdjęcie ducha, jakby co.
To jest Moroi. Bo nie ma orbów.
Skąd wiesz?
Nie ma orbów. A to nie może być demon, ponieważ dawno by zhuntował.
No bo...
Znaczy zeventował.
No demon nie... Czekaj, wyłącz na chwilę.
To jest Moroi, to jest Moroi, to jest Moroi.
Jak się wyłączało te gówno?
Ej, wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja z nim gadałem. O kurwa, sorry, niechcący. Nie, nie działa, nie działa, nie działa.
Ale wyjdź, wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź.
Jest box Moroja.
To może w ogóle mogą być docy?
Mogą.
Nie, nie mogą.
Mogą być docy.
Nie mogą, bo nikt nie wyjdzie.
A no faktycznie.
Mamy Revenant, Shade, Demon, Moroi. To wywalimy.
Ale to nie, ale to jest Shade albo Moroi. Bo patrzę, nie ma orbów.
Jeszcze rozstawiłeś. Jaki się włączało, bo ja nie pamiętam.
Co się włączało?
Czekaj, Spirit może być? Spirit.
Czekaj, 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 czekaj. Widziałem coś świecącego, widziałem coś świecącego.
To musi być, czekaj, nie wiem, czy musi być.
Widziałem coś świecącego jednak. Stój z tą kamerą, stój z tą kamerą. Event, event, event.
Wiem.
Jaki był secret item? Ej. Kolejny klucz.
Nie, orbów nie ma, orby se wykreślcie.
Ja widziałem takie latające coś małe. Ale to
Kruca
Nie ma,
nie jest ten.
kolejnego, przynieś kruca.
nie ma orbów.
Ej, przynieś kruca kolejnego, przynieś kruca.
No to mówię, to jest Moroi, to jest Moroi, to jest Moroi albo Shade, bo jak wyszłem, to...
Przynieś kruca kolejnego. Przynieś kruca kolejnego.
Idę. Weźcie pilsy przy okazji.
Ja nie biorę pisów, on musi wziąć pisów, bo mam 8%. To on musi.
A ile mam?
Idę po kruca i po sól.
Mam. Czy nie, wy mnie słyszycie? Halo, wy mnie słyszycie?
Tak. Ma 4% tego, sanity.
No to się ciebie pytam.
To jest Shade albo Moroi, bo ponieważ, kurde, uciekłem mu z pokoju. Zamknij pysk. W pokoju byłem niby sam, jak został wtedy w pokoju sam ten, Kibis. Nagle wtedy odeszłem stąd i nagle napisał.
Nie, nie odeszłem. Ja z nim chciałem gadać.
A to ja odeszłem i później on napisał.
No tak.
I to jest Shade jednak.
Jezus Maria, wiesz, jak się działa?
Mhm.
No to jak działa?
No jak jesteś w jego pokoju, to nic nie robi, a jak jesteś w jego pokoju, to coś robi. A ja wyszłem, ktoś napisał.
Co? Jak nie jestem w jego pokoju, to nic nie... Jak nie...
Umiem, ale...
Słyszałeś, co on powiedział?
Tak, słyszę.
Że jak nie jestem w jego pokoju, to nic mi nie robi, a jak jestem w jego pokoju, to nic mi nie robi.
W sensie, trochę w tym prawdy, trochę w tym prawdy,
Ale ja nagrywam.
No nie.
bo Shade jak jesteś w jego pokoju, to on ci nic nie zrobi.
Ale to jest Shade.
Ale Shade działa tak, że jak...
Chłopie!
Ale Shade działa tak...
Ciapaku! Jesteś ciapaty?
Cicho, cicho.
Gościu bierze byłem, patrz, patrz, patrz.
Daj powiedzieć. Ale czego ty nie rozumiesz, że jak się nazywa?
Ale gościu!
Shade działa tak, że jak jesteś sam, to on wtedy ma większą aktywność.
Czego ty nie rozumiesz? Gościu, uciekłem mu z pokoju i nagle odpisał.
Ale dalej byłeś w budynku! A tak każdy tu może. No, też, tak nawet może Spirit zrobić. Znaczy nie wiem, to może.
Ale Spirit nie ma gościu mroźnych.
No to może być coś innego. Ale też tak można zrobić.
To jest Shade. Shade albo Moroi.
Nie.
Nic innego.
Ja daję Moroja, ja jadę stąd. Moroj jadę.
O, Hunt jest na dole hunt!
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem komu.
A nie, to event. Event czy nie?
Hunt.
Dobra, to ja umarłem ogólnie.
Rewe!
Elo.
To jest Rewe! Rewe!
A ja mamy mało psychy.
Nie, Rebe nie przyspieszył, Rebe nie przyspieszył. To jest Moroj.
Przyspieszył, słyszałem. Słyszałem
To jest
Nie
tylko przed chwilą.
Moroj.
przyspieszył! Każdy duch przyspiesza. Jezus Maria.
Event robię na górze.
No, on ten eventa robi. Jezus brzyd.
Eventa, nie Hunta.
Eventa powiedziałem.
Ja wierzę Bibisowi, że to jest Moroj, bo Bibis akurat nigdy nie kłamie, Lucyfer już mnie nie raz okłamał w Phasmophobii.
Gościu! Sam mówiłem nawet pierwszy, że to jest Moroj. Ale później zmieniłem na Shade'a.
Nie, co? Bibis, ty dla ciebie on jest normalny? Jak coś, to jest koniec hunt.
Sprawdzisz w montażu. Sprawdzisz w montażu, że mówiłem.
Jak coś, to jest już ten, jak coś, to jest koniec hunta, możecie wypierdzielać.
Ja wyszedłem, to on zginął.
Możecie wypierdzielać, jak już chcecie. Ja głosuję na Moroja i jadę.
Ja wychodzę jako obserwator, no już wychodzę. No wyszedłem.
Gościu, ci mówię, w montażu zobaczysz...
Ile mam sanity?
Znaczy, Ineniak, w montażu usłyszysz, że
Ile mam sanity? Ile mam sanity?
Jeden.
powiedziałem.
Nie no, otwórz to, otwórz to, otwórz mi, jeszcze muszę wejść. Otwórz, otwórz, otwórz.
Nie, nie musisz wchodzić.
Otwórz, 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 otwórz.
Bo Bibis nie żyje, ja pierdolę.
Nie.
Bibis nie żyje.
No i moroj.
Moroj chyba.
Demon!
Demon?
Tak.
No i od razu, no i widzisz, od razu wykluczyłeś, kurde, demona.
No właśnie.
Gdybyś chciał powiedzieć, to demon jakby on szybko huntuje.
Nie! Nieprawda!
Prawda.
Nie zawsze tak szybko huntuje, uwierz mi, to nieprawda. A zwłaszcza na profesję tak szybko nie huntuje.
Prędzej na koszmarze albo na tym. Dziękujemy ci, Bibis.
Kto ma sen? Czekaj, ja usunę swoje itemy.
Dwójki.
W sensie, trójek nie będę usuwał, usunę tylko dwójki i TD, czekaj. To dam trójki, to dam...
Ej. Ej, chcecie darmowego pada? Chcecie free badge'a?
Czekaj, masz dwójkę, da, to usunę.
Inenix.
To też usunę. Masz świeczkę trzeciego poziomu, to tam daj, to nie usunę.
Inenix, Chińczyk, Chińczyk, Bibis, Kibus, Kibis.
To usunę.
Kibis, Inenix.
O!
Chcecie darmowego badge'a?
No, chcemy.
Oto posłuchajcie, bo co musicie zrobić. Dajcie starta, daj start, Kibus.
No.
Znaczy Kibus, odpal grę. Dobra. Więc teraz tak. Dodaj nawet...
Ale wiecie, że nie będziemy mieli... Wiecie, że nie będziemy mieli itemów, bo usunąłem, bo mówiłem wam, żebyście je dodali.
Ale gościu mi robi... Aha.
Mówiłem, mówiłem, kurde, wy mnie nie słuchacie nigdy.
Tylko ten coś tam gadał i
Bo ci ciężko jest słuchać. Według Bibisa.
to tylko dobrze, tylko ty coś gadałeś i ja go nie słyszałem.
Dobra, teraz posłuchajcie, co robimy, chodźcie, co robimy. Chodźcie do pokoju bilardowego i zobaczcie, co to jest. Zobaczcie, jakie to jest osiągnięcie.
Idziemy. No co?
Chodźcie. Idziemy na górę, do tam, gdzie jest bilard, co nie?
No. No.
To tam będzie takie, tam musimy tam wrzucić piłeczki, które są na tym obrazie.
No. I włączyłem. Jakby co to korki włączyłem.
Dobra, czekaj, gdzie to jest ten, gdzie jest ten bilard?
Tutaj.
Ej, mam! Słyszałem, jak potem łaził.
To ja łaziłem.
Ale po szkle!
A więc tak, patrzcie, po kolei, patrzcie, patrzcie, tu.
Nie.
Widzicie?
No i co, ja to mam wrzucić tam?
A mamy tak, mamy
Gdzie?
No, zielony.
tak. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Połówka zielonego, połówka zielonego, połówka zielonego.
Zielony. To?
Wrzuć tu, wrzuć tu, połówka zielonego, tu.
To przesuń się. Przesuń się!
Gdzie jest ten bilard? A tu.
Połówka niebieskiego i cały pomarańczowy.
Niebieski. Połówka, gdzie?
I wypadł nam klucz.
Dlaczego ten klucz?
Gdzie on jest?
Chodźcie za mną.
Gdzie ten? A tu jest ten kość, robię zdjęcie.
To zrób, no.
Patrzcie, to jest, już
No.
Idziemy.
mówię, klucz do szafki latarni. I teraz idziemy tam prawie na samą górę.
Gdzie grubasie?
<laughs>
Co ty mówisz?
Nie widzę cię.
Weź coś później przynieść apap. Tutaj, co nie? A nie, czekaj, to jeszcze wyżej, to jeszcze wyżej. O, tutaj, widzicie? Jesteśmy tutaj. I chodźcie tutaj.
No.
Otwieramy tutaj ten schowek. I poszukajcie takiej dużej korby. Idealnej do tej.
Ona tu gdzieś jest na górze, czy gdzie ona jest?
Tego to już nie wiem.
Ona może być na ścianie, czy na podłodze?
To jest rzadkie, na podłodze i na tym. Mam korbkę. A nie, to nie jest korbka, to jest spray.
Ale to może być... Ale to może być wszędzie?
Tak, to znaczy nie na dole, nie na dole, ale...
Mam korbkę chyba.
Pokaż, pokaż.
Mam! Ej, takie coś?
Nie, to nie to. Zobaczcie, jak to wygląda.
Jeszcze.
Ma ktoś ufałkę przy sobie?
Mam ufałkę.
Dobra. Poszukajcie takiej korbki. Okej.
Ma... Dobra, to nie to jednak.
Masz?
To nie to. Chodźcie o niżej trochę. Tutaj sobie takie coś?
Okej, pokaż. Czekaj, odejdź, odejdź, odejdź.
No chodźcie, szukamy wszędzie.
Musimy tej korbki poszukać.
Może zapaliłby ktoś światło, byłoby łatwiej.
Tak. Widzę tego.
A są korki zapalone w ogóle?
Pokoju już.
A, dobra, są korki, dobra.
Są.
Tajne wejście jakie znalazłem.
Mam korbkę, mam korbkę, mam korbkę.
Masz?
Tak.
Pokaż, jak ono wygląda. Pokaż.
I ją wrzucamy tutaj.
Pokaż, czekaj, pokaż. Jeszcze nie rzucaj.
Tą korbkę. Ta korbka, ta. Czemu zabrałeś? Oddaj. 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 Bibis.
Masz.
No. O, jest. I chodź na górę. Daj ufałkę, daj ufałkę i na nic. Daj ufałkę.
No proszę.
Dobra.
Co się dzieje?
I czekajcie, patrzcie. I prosta misja jest taka.
No i co?
Musimy świecić ufałką na to latarnię.
To świeć.
Czekaj, a tu jest gdzieś światło do zapalenia?
Się nie da. To jest latarnia. Denis, to się nie da, słyszysz?
A to chwila, bo najpierw trzeba ten. Musicie zrobić misję, musicie robić tak, żeby cały czas ta latarnia świeciła. Cały czas ta latarnia świeciła, cały czas.
A jak?
Przez ile tak?
Musicie zrobić tak, żeby ona świeciła tak cały czas. Ale wiem jak, dobra, chodź. Teraz idziemy na dół, teraz idziemy na sam dół, co nie? Na sam dół.
No.
Ja nic nie widzę.
I musimy, i patrzcie, ile razy tam zamruga, zamruga ile razy.
Na sam dół musimy iść.
Nie, tylko jedna, tylko dwie. Huntowała z pokoju przedostatniego, zabiła mnie, zabiła mnie.
Ja idę.
Zabiła mnie.
O.
No to trzeba zrobić.
Pokój ducha jakby coś to jest.
O.
Musicie iść na dół, zadzwonić dzwonkiem 3 razy. Na dole.
Ja zadzwonię. Ja zadzwonię.
3 razy, 3 razy musicie zadzwonić, tak powoli.
No ja idę, no idę, Nix.
Tak samo jak świeci ta latarnia. A potem duch mnie zabił, duch jest w kiblu na dole.
Czas? W sensie taki sam czas, bum, bum, bum.
Tak, tak jak mruga tam, tak jak mruga tam musicie 3 razy tak zadzwonić.
Czyli takie przerwy tak same mają być.
Tak. I tutaj umarłem i tu jest... Ja się nie...
Daj mi, daj, ja wiem. Daj. Czy teraz zostaw?
Chodźcie.
Teraz zostaw.
Jeśli jak będzie tak, jak będzie tak cały czas świeciła,
Hantuję.
Zrobiłem.
to nie? Ta latarnia.
Coś się zapaliło. Słyszałem, że coś się zapaliło.
No idźcie na dół, wyjdźcie tym małekiem.
No ja jestem na dole. Obok tego dzwona.
Zadzwoń 3 razy, 3 razy zadzwoń. Raz, dwa.
Ale już zrobiłem to, ale już to zrobiłem.
No to jeszcze raz 3 razy.
Tak cały czas.
Hunt jest tak BTW chyba.
Dobra, teraz jest git, bo ponieważ teraz świeci cały czas. I teraz musicie iść na górę. Zaświecić UV-ką.
Jest.
Zaświecić UV-ką.
Jest. Nie, już nie ma. A gdzie?
Poczekaj, weźmy tapsy, żeby nas nie huntowała.
No właśnie, ale nie ma przecież, nie ma przecież.
Musicie UV-kę wziąć i zaświecić tak, i musicie tak to zaświecić.
Tak.
Na ten wyświetlacz.
Ma latar, a nie, są latarki, fuck. Ale będzie nas huntowała teraz. I to, a co?
I tam powinien być taki jeden napis UV. I to znaczy, że musicie użyć latarki UV. I musicie zaświecić na tą latarnię.
Ty
Gdzie teraz? Gdzie teraz?
bierzesz jego ufałkę, dobra?
Zapalić musicie UV-kę na latarnię. I poświecić tak bardziej w dół.
I to achievement jest, tak? Za to?
I tak.
No je!
Zginąłem.
O, czyli bracia umarli.
Tak.
Tylko żyje. No to z góry iść ciągle. Gówno ze strony.
Ja już tu muszę kończyć niestety.
Czemu?
No nie.
Bo muszę kończyć. Pa, pa.
Braci się nie traci, nie. O, świeć tak, świeć tak, świeć tak, świeć tak.
No, to
Teraz jest na niebiesko. Czy na ten. I zobacz, i patrz na to, patrz. Zobacz tutaj, zobacz, jak to są duchy.
kurde. Co i...
I teraz zejdź na dół, teraz zejdź na dół, teraz zejdź na dół i odjedź.
Ale się boję, że mnie skantuje.
Czekaj, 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 stój na chwilę, zaproszę na chwilę, bo ja ci powiem, kiedy hunt. Cześć tam.
To on mnie zabije?
Czekaj. Czekaj, pokój ducha to jest kibel. Czekaj.
To kurde.
Czekaj chwilę.
O kurde. A ty oglądałeś?
Nie hantuję, nie hantuję, nie hantuję, nie hantuję.
Nie. Mam iść czy nie?
Tak, idź. Nie hantuję, spokojnie.
Ja się boję, że mnie skantuje. A wtedy jak umrę, to wszystko pójdzie w dupę, tak?
Tak.
Kurde, to zrobimy jeszcze raz, co nie?
I wejdź na dół, wyjdź z tej chałupki i jedź stąd.
Kibel, co nie?
Tak. I masz balta. Nie hantuję, poczekaj. Znaczy idź, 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 idź.
Idź.
Gdzieś idź.
Cały czas idź. Idź cały czas, powiedz kiedy.
O kurde, się obsrałem.
Co? Event?
Nie, się obsrałem tego, bo mi tak do ucha.
Ale dawaj szybko.
Wydarł mordę.
Szybko.
Jest!
Jesteś w domu?
Czy wyszło? No.
No i teraz jedź.
Już to zrobiłeś?
Co?
Już to robiłeś, czy nie?
Tak. Sam robiłem. Bez patrzenia w YouTube'a. Bez. Sam się zorientowałem o tym. Bo jak widzę latarnię, co nie? To od razu tak nagle jeb. More. I teraz wejdź sobie tak.
Robiłem. O! Mam! Poziom góry odblokowano przewoźnik topielców.
I więc tak, widzowie, dziękuję, że byliście na tym dzisiejszym odcineczku z Phasmophobii. I mam nadzieję, że zostawiliście suba, lajka pod tym odcineczkiem. I jeśli chcecie, tak, żebyście zostawili fajne komentarze.
Komentarze fajne.
I jakieś 320 lajków i leci kolejny odcinek tej gry. Więc my się z wami żegnamy. Siema.